I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Ile tu zwierząt, prawda, mamy, a przecież to nie są wszystkie zwierzęta, bo prezentujemy tu tylko dwie grupy zwierząt, ssaki i ptaki. Niemal wszystkie gatunki, może z wyjątkiem tego niedźwiedzia, możemy spotkać żywe, no, w promieniu tak pięćdziesięciu kilometrów od Białegostoku. Bo z Białegostoku jesteście Państwo, jesteście od okolic tutaj. Czyli krótko mówiąc, większość, a większość tych gatunków zwierząt to są zwierzęta rzadkie i chronione. A skoro chronione, pojawia się pytanie, skąd się one znalazły? Przecież nie możemy łamać prawa. To są zwierzęta powypadkowe. My celowo nie pozyskujemy zwierząt, żeby je pokazywać. No nie wypadałoby nam jako przyrodnikom nawet coś takiego robić, tym bardziej, że, jak wspomniałem, większość to są zwierzęta chronione. Gdy takie zwierzę martwe do nas dotrze, no, studenci biologii, oni czasami monitorują śmiertelność na takich ważnych drogach na terenie tutaj Podlasia, między innymi taką carską drogę, tak zwaną, przecinającą Biebrzański Park Narodowy, pewnie Państwo słyszeliście. I gdy takie zwierzę do nas trafi martwe, my oddajemy preparatorom. Sami nie uczestniczymy w preparowaniu. Ja nie sądzę, żeby to było przyjemne zajęcie. Ci preparatorzy usuwają miękkie tkanki, które mogą ulec rozkładowi i zastępują jakimiś tworzywami sztucznymi. Popatrzmy na tego łosia, czyli krótko mówiąc, prawdziwa jest skóra pokryta sierścią, tak? Poroże, kopyta, ale oko jest już sztuczne, szklane bądź plastikowe, wiernie wykonane jako tego gatunku zwierzęcia. Całe wnętrze, wnętrzności, mięśnie, pewnie większość szkieletu zostało usunięte i z jakiejś pianki, kiedyś używano trocin ptaków, w tej chwili z pianki można formować dowolny kształt zwierzęcia, pewnie na jakimś metalowym stelażu, a skórą oczywiście wcześniej przygotowaną, jakoś tam zfarbowaną, prawda, zostało to obciągnięte, miejsca łączenia gdzieś tam na, na stronie brzusznej zostały zamaskowane i łoś wygląda jak, jak żywy. Po co Państwu to opowiadam? Otóż, gdy okaz jest ukończony, to ci preparatorzy napylają sierść ptaków, pióra ptasie różnego rodzaju odczynnikami owadobójczymi, no po to, żeby tych okazów nie podjadały nam pryski, mole czy inne owady odżywiające się sierścią bądź pierzem. Dlatego zaraz Państwo będziecie sami tutaj oglądać, nie dotykajcie tych okazów, nie głaszczcie ich, no bo te odczynniki na pewno nie są zdrowe. No drugi powód jest taki, że każde głaśnięcie coś tam się można wygłaskać, prawda? Na, na martwym zwierzęciu nie odrośnie.
Można go spotkać na stawach dojlickich.
Proszę.
Tam przy kąpielisku, są obok, obok kąpieliska są te stawy hodowlane, tam można wejść, nie można wjechać, bo tam zakaz wjazdu, ale można wejść pieszo. Mówię Państwu jako przyszłym przewodnikom. To jest bardzo atrakcyjne, jeżeli chodzi o przyrodniczy rejon, szczególnie o ptaki. Między innymi tego, tego bąka można tam spotkać, możemy bardziej usłyszeć niż spotkać. To jest ptak, który gnieździ się w trzcinach, wydaje głos taki podobny do dmuchania, jakbyśmy dmuchali w pustą butelkę. Niesie się na dwa kilometry ten głos, a więc go można usłyszeć z daleka. Parę lat temu, tam oczywiście często zaglądam, fotografowałem, godzina gdzieś około szóstej rano, zatrzymuje się autokar w francuskich numerach, wysypuje się Francuzów sześćdziesiątka, lunetami, no i zaczepiają, mówię, mówię, co to się dzieje, mówię. Fachowcy, to nie są tacy amatorzy, dobrze znają ptaki, słyszą bąka, słyszą remiza, to jest taki ptak, który robi takie jak, jak skarpety wiszące gniazda, jak pewnie Państwo słyszeliście czy widzieliście. Słyszą te ptaki, mówią, co się dzieje? Obok miasto ponad dwieście tysięcy, nikogo tu nie ma. Jeden człowiek, ja. No i jakoś trudno mi było usprawiedliwiać tych rodaków. Mówię, że no, przyzwyczajeni są do tej przyrody, nie, nie chcą ją podziwiać. A oni gdzieś tam spod, spod Paryża przyjechali, żeby, żeby przyjrzeć się temu bąkowi, posłuchać, nawet nie tyle przyjrzeć, bo go trudno wypatrzeć. To jest ptak, który rzadko podrywa się do lotu, najczęściej unika, u, unika lotu, a ucieka wśród trzcin na piechotę.
Czy to jest jedyne miejsce w Europie?
Jak go się zaskoczy, staje tutaj, tak dlatego preparatora pro, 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 zaproponowaliśmy, żeby tak nam spreparował.
Nie, nie, łatwo Aha.
Przyjmuje taką postać stojącą, zadziera do góry dziób i zamyka oczy.
O, wygląda jak trzcina.
Jak, jak wiatr rusza trzciną, ginie.
I jest szczęśliwa, tak. To się...
Ja go kiedyś obserwowałem, póki się ruszał, w odległości niedaleko, nie wiem, dwadzieścia metrów, trzydzieści, widziałem go, póki, póki się ruszał.
Tak.
Potem, nie wiem, ktoś się zaniepokoił, bo ja byłem w czatowni, więc nie, nie, nie widział. Ktoś czymś się zaniepokoił, stanął nieruchomo, musiałem się wpatrywać przez piętnaście minut, żeby go odszukać. Także wyjątkowo.
A na terenie Polski ten bąk jest?
Tak, tak, na terenie Polski, ale tylko w rejonach, w rejonach.
Euro, euro.
Natomiast na, w Europie już coraz rzadszy. No, bo pewnie w niektórych, ale tam jak jest rzadszy, no to już tam tysiące ornitologów oblega ten rejon i tam, no to.
Nie, ale stawy dojlickie są cztery gatunki perkozów, dlatego te e, autokary Twitchersów między Biebrzą, no właśnie, no, ale między Biebrzą a Białowieżą to jest taki postój na stawach dojlickich, e, z tego ci, którzy odliczają listę gatunków, to, e, liczbowo to, to jest dobry punkt i oni doskonale to wiedzą.
No tak, no to tak, to teraz trzy, bo to, to dawna sprawa już. Tak, bo faktycznie, tak, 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 bo pewnie jest teraz nieaktualne, bo kiedyś był rogaty, prawda, i przed lat jedyne stanowisko w Polsce było perkoza rogatego właśnie w stawach dojlickich.
Tak, ale już to tam...
Ale trzy w kupie zobaczyć to też jest yy, dobry wynik.
Tak, ale i te ptaki są tam mało płochliwe, dlatego że no to są hodowlane stawy, tam ludzie się kręcą ci i one nie są aż takie bardzo płochliwe.
Przyzwyczaili się do obecności człowieka.
Jak się stanie nawet nieruchomo, bez takiej wielkiej jakiejś osłony, to mogą, można też z bliska je stosunkowo oglądać. Lornetki to jest wystarczająco dobre miejsce, żeby przyglądać. No i tam są takie, takie no właśnie, tam, tam te gniazda remizów ja co roku widuję.
Gniazda remizów też tam są przy ścieżkach wiszące.
To jest to, oczywiście tam nie można się zbliżać na metry do tego gniazda, żeby go nie płošić, ale tam z odległości piętnastu metrów można spokojnie, bo on na, na taką odległość nie płoszy, można się przyglądać, jak on wije te gniazdo, to jest naprawdę no, coś niebywałego. Dobra, zapraszam dalej. <clears throat> Czyli skałą. Prezentujemy je tutaj na tej ścianie i w, tych, i w tej gablocie. To, co opowiadałem Państwu o tych skamieniałościach, no to skamieniałości to się tworzą w skałach osadowych. Nie w wulkan, nie pochodzenia wulkanicznego czy metamorficznych, bardzo rzadko w każdym razie, a głównie w skałach osadowych. Natomiast w tych pozostałych gablotach prezentujemy minerały, no, czyli te związki, które przyjmują najczęściej postać yy, yy, kryształów, tak? A w tej gablocie tutaj wiszącej na ścianie mamy meteoryty, czyli to materia kosmiczna, która do nas przylatuje w postaci planetoidów, prawda, i, i się rozbija o naszą planetę. Mamy spory zbiór. Jak będziecie Państwo widzieli po, po, na etykietkach, darowizna państwa Datów. O więcej, trzy czwarte zbiorów przekazali nam geolodzy, małżeństwo geologów z Białegostoku, państwo Datowie. Przekazali nam, nie pamiętam, sześćdziesiąt meteorytów i osiemset chyba okazów minerałów. Cały swój dorobek życia, czy, który no, byli geologami, a więc jeździli po świecie i, i, i gdzieś tam y, zbierali, kupowali i wszystko to nam przekazali, oczywiście za darmo. Ta wystawa poświęcona jest rejonom, y, y, przepraszam, y, rafom koralowym. Takie wystawy dzisiaj byśmy już nie mogli stworzyć. To jedna z, naj, z naszych pierwszych wystaw, pamiętam trzydzieści sześć lat temu chyba po raz pierwszy ją żeśmy wystawili. Dzisiaj wszystkie rafy są pod ścisłą ochroną. Nie można. Najbliższa rafa koralowa to jest Morze Czerwone, czyli Egipt na przykład. Tak? Zachęcam, to jest jedna z piękniejszych raf. Oczywiście najładniejsza jest ta australijska, prawda, ta tak zwana barierowa, tak, wielka rafa koralowa, ale ta naj, najbliżej nas to Morze Czerwone jest równie piękne. Trzeba pamiętać, gdybyście Państwo byli gdzieś sami czy z, z wycieczką, nie wolno nawet nie tyle z, z rafy, ale w ogóle z plaży przylegającej do rafy, bo to jest też częścią jak gdyby rafy. Nie wolno żadnej muszelki wziąć, nic dosłownie, bo na granicy można mieć duże nieprzyjemności, łącznie z więzieniem.
Także w ten sposób większość raf jest chroniona, bo to są naprawdę ekosystemy chyba najbardziej zagrożone. Obok tych największych lasów deszczowych typu, prawda, Amazonii, to chyba rafy koralowe są takie najcenniejsze i najbardziej zagrożone. My tutaj prezentujemy tylko różnorodność, pokazujemy, no, jak to jest różnorodność tych, tych raf, nie pokazujemy piękna, bo większość tych, z wyjątkiem może ślimaków, bo tam akurat muszle mają sobie naturalne barwy, ale pozostałe to są albo, albo szkielety wewnętrzne, jak na przykład koralowców, czy albo już wyblakłe, wyblakłe okazy. Jedynie rybki tutaj specjalnie żeśmy zamówili, pokazujące, jak to jest piękny, barwny świat. Rafy trzeba oglądać albo na filmach przyrodniczych, kolorowych, prawda, albo pływać, prawda, osobiście, wtedy można je docenić. Akurat pływałem na tej rafie w Morzu Czerwonym i na powierzchni, powiedzmy, metra kwadratowego, czyli tej, tej gabloty samych tylko ślimaków nagoskrzelnych. Tutaj jest mamy jeden, pierwszy ten rysunek, takie kolorowe ślimaki, one nie mają, nie mają skorupek, tak, nie mają tych pancerzyków. To samych ślimaków widziałem dziesięć gatunków na metrze kwadratowym. Każdy był inny. Proszę mi wierzyć, jeden był fioletowy w żółte gwiazdki. I jak to dobór naturalny wytworzył, no myślę, że to chyba jest to argument dla tych, którzy w ewolucję nie wierzą. <laughs> Prawda, bo to jest faktycznie, bo to, bo to jest faktycznie niesamowite, że, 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 że coś takiego można.
Po co mu gwiazdki, nie? No to pomalował.
Inny był jakiś tam w paski kolorowy, no szereg przepiękny. No jak tutaj widzicie Państwo, jakiś cały czerwony. Także no to jest bajeczny świat. No i niestety ginący. Ginący, bo, bo no głównie przemysł stoczniowy, prawda, kataklizmy różnego rodzaju tankowców i tak dalej, ale też i turystyka. Nie wolno po rafach chodzić. No można pływać, nie wolno natomiast opierać się, prawda, czyli na płycizna, bo one już wyglądają, że tak powiem, na bardzo płytkich, na, na głębokości już pół metra już koralowce bytują i, i wtedy no, nie, nie można chodzić. Trzeba pływać, pływać, trzeba z pomostów gdzieś tam wchodzić. Nie wszystkie to kraje przygotowują, niektórzy zezwalają bezpośrednio z plaży. No jak człowiek idzie pieszo, no to depcze, to jest yy, tą rafę, no w ogóle koralowce niekiedy bardzo były długie, bo przecież ta rafa barierowa australijska ma długość ponad dwa tysiące kilometrów, a wytworzyły je zwierzęta. Pojedynczy polip koralowca to jest zwierzę pięciomilimetrowe. No jak, jak łatwo się domyśleć, to wymaga dużo czasu, żeby coś takiego powstało.
Zawsze ich tam jest.
No i w związku z tym jest bardzo podatne na wszelkiego rodzaju zniszczenia, bo przecież to powstawanie, powtarzanie, powstawanie rafy koralowej trwa długo i, no i niesie to za sobą takie niestety przykre konsekwencje.